Myślę, że możemy zacząć. Dzień dobry ponownie. Nazywam się Łukasz Deskiewicz i poprowadzę dzisiejszy webinar o platformie. Pierwsze kroki 3DEXPERIENCE. Co to tak naprawdę ta platforma? Platforma to portal do narzędzi, które służą do komunikacji, zarządzania, tworzenia, wytwarzania, organizowania. Moglibyśmy wymieniać w zasadzie w nieskończoność. Słowem wstępu troszeczkę o mnie. Jestem konstruktorem z wieloletnim doświadczeniem. Projektowałem i nadal projektuję w środowisku SolidWorks. Pracując w zespole spotykałem się bardzo często z problemami komunikacji. Natomiast problemy te nie wynikały z braku umiejętności rozmowy, a z braku narzędzi, z braku narzędzi takich skonsolidowanych. Oczywiście wszyscy posiadamy skrzynkę mailową, wszyscy posiadamy foldery i tym podobne rzeczy. Problem zaczyna się, gdy musimy w jakiś sposób dzielić się tymi informacjami. Nie wiemy, jak to zrobić, nie wiemy, czym to zrobić, a platforma tak naprawdę jest rozwiązaniem naszych problemów. Jedno miejsce, jedno narzędzie w postaci przeglądarki tak naprawdę, bo z pozycji przeglądarki wszystko się dzieje. Tak więc od czego w ogóle byśmy zaczęli naszą pracę na platformie 3DEXPERIENCE? No to bardzo proste pytanie. A odpowiedź: musimy się zalogować. Żeby się zalogować, najpierw musimy jakby aktywować naszą platformę. Po zakupie licencji otrzymaliście Państwo najprawdopodobniej link do aktywacji. Jeżeli nie aktywowaliście platformy, zachęcam do kontaktu z nami. Pomożemy w tej kwestii. Krok po kroku poprowadzimy Państwa przez ten proces. Po zalogowaniu w ogóle od czego byśmy zaczęli? Tak naprawdę, jak wspominałem, platforma jest narzędziem do komunikacji, do tworzenia zespołu. Tak więc pierwszą naszą rzeczą, którą zrobimy, będzie stworzenie zespołu, dodanie użytkownika. Warto zastanowić się wcześniej, kogo chcemy dodać do naszej platformy. Platforma daje możliwości dzielenia użytkowników na użytkowników wewnętrznych na platformie, na administratorów, czy użytkowników zewnętrznych, gdzie użytkownik zewnętrzny możemy go dopasować najlepiej, myślę, dla naszych kontrahentów, klientów, podwykonawców, tak żeby dzielić się z nimi informacjami. Teraz zaprezentuję Państwu, w jaki sposób należy dodać naszego użytkownika.
Troszeczkę widok u Państwa może być inny. Ja posiadam więcej możliwości, jeżeli chodzi o platformę, po prostu jest tego więcej. Proszę obserwować, krok po kroku będę Państwu mówił, co robimy. W Państwa wypadku będziecie posiadać dwa niebieskie panele. Przechodzimy do Platform Management, następnie do karty Members, dodaj użytkownika. Musimy tutaj wprowadzić istniejący adres mailowy oraz wybrać prawo użytkownika. Jakie chcemy nadać? Jeżeli chodzi o administratorów, tutaj zalecałbym minimum dwóch. Jak widzimy, cały proces jest dość prosty. Klikając dalej, otrzymujemy informację. Tutaj mamy akurat role oraz aplikacje. Ja mam ich bardzo dużo. U Państwa, jak wspominałem, ten widok troszeczkę będzie się różnić. <clears throat> Klikamy dalej, jeżeli oczywiście możemy. W momencie, gdy zaprosimy naszego uczestnika, uczestnik otrzyma maila i musi zaakceptować nasze zaproszenie. W przeciwnym razie użytkownik nie będzie dodany do platformy. Jest to bardzo oczywiste i proste. Po dodaniu użytkownika, kolejnym krokiem, nad którym warto się zastanowić, jest stworzenie, które też trzeba wykonać oczywiście, jest stworzenie wspólnego obszaru współpracy. Wspólny obszar współpracy możemy najprościej porównać do gigantycznego worka, folderu, dysku sieciowego. Są to oczywiście zamienniki nazwy, bo zupełnie inną funkcję obszar współpracy również pełni. Teraz proszę obserwować, w miarę możliwości klikać razem ze mną, w jaki sposób dodamy obszar współpracy. Całość pracy oczywiście musimy wykonywać jako administrator. Również panel sterowania, Platform Management. Przechodzimy do karty Content. Utwórz obszar współpracy. Klikamy. W obszarze współpracy możemy nadać jakiś tytuł, opis, wybrać widoczność naszego obszaru współpracy. O tym bardzo chętnie porozmawiam z Państwem, ale w sesji indywidualnej, na którą zapraszam po webinarze.
Jak utworzymy nasz obszar współpracy, musimy pamiętać, że jest on miejscem, gdzie wszystko będzie się działo, gdzie będą przechowywane nasze pliki, projekty, wszystko co dodamy. Tutaj pragnę zauważyć, że powinniśmy utworzyć na początku naszej przygody z platformą jeden obszar współpracy. Wiele obszarów współpracy na samym początku niestety może generować problemy, bardziej frustrację niż problemy, lecz postępujmy krok po kroku. Jak dodaliśmy nasz obszar współpracy, co następnie musimy wykonać, żeby w ogóle móc z niego skorzystać? <clears throat> Musimy utworzyć nasz pierwszy pulpit. Pulpit to tak naprawdę tablica, na której mamy karty, a w kartach aplikacje, na których będziemy pracować, z których będziemy korzystać. Tworzenie, układanie jest proste i dowolne. Proszę obserwować, w jaki sposób dodajemy nasz pierwszy pulpit. Klikamy Dodaj pulpit, nazywamy, utwórz. Gotowe. Tutaj od razu stworzymy sobie jedną kartę. Jak widać, pulpit jest dostępny. Zmieńmy nazwę tej karty. Nazwijmy foldery. Roboczo będzie bezpieczniej. Dlaczego foldery? To już za chwilkę. Obszar współpracy, jak wspominałem, to taki wielki worek, do którego coś wrzucamy. No ale teraz fajnie byłoby mieć chociaż możliwość kontroli, porządku, szybkiego dostępu. W tym celu potrzebujemy narzędzia, które przypniemy do naszej karty. Tym narzędziem jest Bookmark Editor. Aby dodać jakiekolwiek narzędzie do karty, musimy je wyszukać. W tym celu proszę postępować za mną lub obserwować. Klikamy ikonę kompasu i wyszukujemy nasze narzędzie. Proszę zauważyć, wszystkie narzędzia, które możemy przypiąć, w prawym górnym rogu posiadają strzałeczkę. Zwyczajnie drag and drop i narzędzie jest przypięte. Troszkę powiększymy.
U mnie oczywiście już jakaś zawartość, coś więcej będzie, natomiast u Państwa nie. Teraz stwórzmy nową zakładkę. Za chwilkę wytłumaczę, po co ta zakładka jest. Moja pierwsza zakładka. Musimy pamiętać o wyborze naszego obszaru współpracy. Zawsze. Zakładki, jak sama nazwa wskazuje, zakładka jak w książce. Coś, co pozwoli nam do czegoś wrócić. Zakładki pomogą nam w segregacji naszych plików, dokumentów, natomiast wrócę na chwilkę do obszaru współpracy. Jak mówiłem, jest to jeden wielki worek, do którego wszystko wrzucamy. Zakładka nie powiela nam pliku, daje tylko szybki dostęp do tego. Wiadomo, wszyscy jesteśmy przyzwyczajeni do pracy w folderach. Środowisko Windows jakby nam to narzuciło z góry, jest to zupełnie naturalne. Zakładki są substytutem folderów, tak żebyśmy mogli się łatwiej odnaleźć w naszej przestrzeni, szybciej coś znaleźć. Pomijam już dodatkowe narzędzia wyszukiwania, które też przyspieszą naszą pracę przede wszystkim. Nie musimy w 100% pamiętać, gdzie co jest. Możemy nadać określone atrybuty i wyszukać naszą rzecz bardzo szybko. Natomiast jednak ten mechanizm świadomości folderu jest podstawą działania w pracy konstruktora kogokolwiek. Stąd też zakładki ułatwiają nam tą właśnie pracę. Ok, i teraz dobrze byłoby dodać jakąkolwiek zawartość do naszego obszaru współpracy, a później przypiąć do naszych zakładek. <clears throat> Pierwszą rzeczą, którą chciałbym dodać, którą dodaje się troszkę inaczej niż wszystkie inne, jest część, czyli coś stworzone w SolidWorksie. W tym wypadku, żeby to zrobić, odpalę SolidWorksa. Ja posiadam wersję Connected, tak więc odpalę ją z poziomu platformy.
Jak widzicie, nie trwa to zbyt długo. Standardowo stworzymy jakąś część, możemy też otworzyć część nieistotne. Bardzo ważne, musimy poczekać na połączenie z platformą. Otrzymamy informację, że jesteśmy połączeni. Połączono. Stwórzmy jakiś prosty szkic. Myślę, narysujmy okrąg, będzie najłatwiej. Zdefiniujmy go i dodajmy jakąś operację. Stworzyliśmy część, OK, to teraz zapiszmy ją na platformie. Przechodzimy do panelu po prawej stronie. Klikamy prawym przyciskiem myszy Zapisz. I tutaj mamy wybór naszych zakładek, czyli możemy od razu przypiąć do zakładki, którą chcemy, do naszego szybkiego dostępu. Obszar współpracy akurat jest już tutaj poprawny, nie zmieniałem go. I nasza część za chwilkę trafi na platformę. Gotowe. Jak Państwo widzicie, jest sporo różnych ikonek z dużą ilością informacji. O tym bardzo chętnie porozmawiam, ale indywidualnie. Tutaj na chwilkę się zatrzymam. Na platformie dostajecie Państwo PDM-a, który nie wymaga serwera, nie wymaga dodatkowych aplikacji, nie trzeba robić z nim totalnie nic, on po prostu już sobie jest. A co daje nam PDM? Bezpieczeństwo, kontrolę, swobodną pracę. Nie martwimy się, że ktoś nadpisze nam plik, ten plik gdzieś zniknie i ta możliwość jest u Państwa na platformie. Proszę sobie wyobrazić taką sytuację. Pracujemy na dyskach sieciowych, czego SolidWorks bardzo nie lubi. Osobiście miałem taką sytuację. Przychodzę do pracy, otwieram część, rozpoczynam pracę, zapisuję, wracam następnego dnia, okazuje się, że nic nie ma. Nie wiedzieć dlaczego. Okazało się, kolega przez przypadek otworzył tą część, w ogóle zapomniał o tym, zablokował komputer i wyszedł. Takie sytuacje się niestety zdarzają. Tutaj tego nie będzie, bo jest kontrola, jest bezpieczeństwo, ale jak to zrobić? Zapraszam do indywidualnej sesji. Ok, dobra. Jak mamy już część SolidWorksa, no to wrzućmy może jeszcze jakiś PDF na przykład. To też nie jest jakoś wybitnie trudne. Proszę obserwować, jak to zrobimy.
Musimy oczywiście przejść do naszego bookmark editora. Teraz zminimalizuję troszeczkę ekran. Troszkę powiększę. I co robimy? Drag and drop. Gotowe. Możemy nadać tytuł, <clears throat> wybrać oczywiście obszar współpracy. Na początku proszę pamiętać, żeby był to jeden. Możemy dodać jakiś komentarz. Importuj. Nasz plik znajduje się na platformie. Teraz co ciekawe jeszcze przy zakładkach możemy to po prostu wrzucić do tej zakładki, nie nadpisując tego pliku. Tak więc jeżeli mamy sytuację, że potrzebujemy coś gdzieś mieć, mamy już stworzoną bibliotekę i chcemy szybki dostęp, co robimy? Wrzucamy to właśnie do naszej zakładki. I tutaj też proszę zauważyć, jest wiele okien, wiele statusów, bezpieczeństwo. I teraz myślę takie clue wszystkiego, które da naprawdę fajne poczucie bezpieczeństwa, czego na dyskach sieciowych niestety, czy na dyskach lokalnych nie dostaniemy. Mając część zapisaną, część SolidWorksa, złożenie, stworzoną bibliotekę, możemy sobie dowolnie żonglować w zakładkach. Czego zrobić na dyskach sieciowych czy dyskach lokalnych nie możemy. Proszę obserwować, jakie to proste. Zwyczajnie przerzucamy nasze pliki. Chcę mieć to złożenie w tej i w drugiej zakładce. Drag and drop, wklej. <clears throat> Zakładka. Nasze złożenie znajduje się w dwóch zakładkach, ale cały czas w jednej i tej samej przestrzeni, w jednym obszarze współpracy. Oczywiście z dodatkowymi możliwościami, których nie uraczymy na zwykłych dyskach. Na dzisiaj to koniec. Zachęcam do zadawania pytań. Kontakt. Wszystkich uczestników gorąco zapraszam do indywidualnej sesji. W ramach uczestnictwa możecie Państwo do mnie napisać maila. Ustalimy termin naszego spotkania, połączę się z Państwem i możemy jeszcze raz krok po kroku przejść przez to samo.